Dostałem zlecenie, zaraz wam powiem, tylko się wydostanę stąd, bo tu zdeczka wąsko. Także tak, dostałem zlecenie, jadę tutaj w Portugalii na załaduneczek, 89 km mam, godzinka 19. Oczywiście jadę sobie dzisiaj podjechać gdzieś, może podjadę na firmę, zobaczę, czy jest gdzie tam stanąć. Jeżeli będzie, to po prostu zostanę sobie tam na nockę, bo rano będę tam się ładował. Niby napisali mi, że od 7 rano, widzę na internecie, że jest od 8:30 firma otwarta, więc pewnie tak będzie. Kolejna rzecz, gdzie jadę rozładować, to później, jeżeli już się załaduję, do Hiszpanii. Nie do Polski, nie do Niemiec, do Hiszpanii, w okolice Walencji bodajże. Tak, w okolice Walencji, jakoś 50 km przed Walencją. No i co? I dopiero później stamtąd będą szukać czegoś do Polski, nie? No, także teraz Portugalia. Załaduneczek jeszcze jutro. Walencja, Hiszpania, rozładunek. No i wtedy będziemy się martwić. Także pociskam tymczasem.
Przejechałem właśnie już miejsce, gdzie jest moja firma, ponieważ był parking gdzieś na 3 ciężarówki, znaczy byłem przy drodze i 3 miejsca były zajęte, więc jadę w poszukiwaniu miejsca, co może być lekkim problemem, bym powiedział. Tutaj zaraz skręcam w lewo na rondo, sobie ustawiłem nawigację i zobaczyć, czy w międzyczasie po drodze coś znajdę. Jak na razie nic nie widziałem i nie wiem, czy coś znajdę tutaj. No to będzie delikatny problem. Będzie delikatny problem. No to jest cywilizacja. Burger King. Kurde. Dobra, zaraz zaktualizuję sytuację. Portaregle miejscowość. Jeszcze nie dojechałem do tego ronda. Tutaj widzę, nigdzie się nie stanie po boku. Stacje benzynowe to też nie są takie do parkowania. Nie wiem, pojadę jeszcze prosto, zobaczę, widzę tam jakieś ciężarówki stamtąd jadą. No i też Walter. No tutaj stoją tak wzdłuż drogi. No ale to chyba nie na noc. Jest jakaś stacja, ale to też raczej nie dla mnie. No. No to jadę jeszcze prosto. Wyczaiłem, że tutaj stoją jakieś ciężaróweczki. Jest to jakaś strefa przemysłowa. Tutaj pan sobie oddaje mocz na koło.
Przybędziesz do celu o 17:34.
Także chyba spróbowałbym zawrócić i sobie tam zaparkować na wylocie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No ale lepszego, bardziej prawidłowego miejsca nie widzę jak na ten moment. Także nawrotka. Dobrze, tyle rond tutaj jest.
Nie, to nie tutaj się wjeżdża. No jeszcze dalej to jakoś wjeżdżamy. O. No widać, wyjeżdżone jest miejsce, więc stają tutaj ludzie. Także i ja się tutaj gdzieś pakuję. Idę obczaić miejscówkę. Aha, dobra, bo ten gościu chyba będzie wyjeżdżał, bo jak nie, myślałem się tutaj na ten placyk wstawić. Ale skoro on może na chwilę tylko się zatrzymał, może ja się tu wstawię. Aczkolwiek nie jestem pewien. Niby ma odpalone auto, coś tam naciska na hamulce, czy coś w tym stylu. Ale nie odjeżdża. No, on chyba chce wycofać. To już mu kawałeczek odjadę. Chyba będzie odjeżdżał. No i super. Jest miejscowa. Tak mi się wydaje, że pi razy drzwi można stanąć. No gdzie tu staniesz, jak tu nie ma stacji benzynowych, parkingów? A, on sobie tam się przestawił. No to ja tutaj pokombinuję i się wstawię bardziej tutaj, żeby w śmietnik nie przywalić i koło drzewa, żeby stać. Dobra, gaszę furę, myślę, powinno być. Tutaj jest drzewko. Tam jest troszkę miejsca. Tak to się prezentuje. Kurde, ale warunki. Nie wiem, chyba będzie ok, co? Tam jako w ogóle góra jest konkretna. Na wprost. Z jakimiś kamieniami. Ciekawe, czy tam da się wejść. Żeby to sprawdzić. No ten gościu, o, tam obok się pojechał wstawić. Nie wiem. Przecież ja go nie wygoniłem. No ale faktycznie stanął tak, że nie szło przejechać trochę. No bo ten tutaj tak stoi. Po prawo.
Teraz ja się ustawiłem tak, że od tych parkingów, końca parkingu mam jeszcze spokojnie z 1,5 metra. Więc nie stoję na drodze, stoję tylko na parkingu. Tamten z tego mana białego tak ustawił się na przejeździe. No ale on pewnie odjedzie zaraz. Także tak by to wyglądało. A, 6,7 km, 9 minut mam stąd na firmę, także jest luźniutko. Nie zajeżdżałem tam dzisiaj, widziałem, że była jeszcze otwarta, ale widziałem, że do 17:30 mają otwarte. Teraz właśnie wybiła 17:30. Więc najprawdopodobniej już tam się zamknęli. No a rano mówię, od 8:30 jest opisane w internecie, a mi spedytor mówi, że od 7, więc pojadę tam na 7 i będę stał pod bramą. Tak swoją drogą to niezłe pasy tutaj mają w Portugalii, na drogę, gdzie i tak nie ma chodnika. Ogólnie to sytuacja wygląda tak, że postanowiłem wpierniczyć się na górę. O, dokładnie tamtą. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale idę. Jest godzina 20 polskiego czasu, w sensie tutaj jest 19. Słońce jest jeszcze w miarę wysoko. Nie wiem, czy w ogóle tam jest wejście jakiekolwiek, ale wygląda ciekawie, takie skały na górze. Więc lecę. Nie wziąłem dzisiaj z sobą nic. Żadnego plecaka, żadnego picia. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebny. Dobra, przed chwilą minąłem jakiś znaczek z zieloną strzałką właśnie w tą stronę, z tej głównej drogi, na której byłem. No ale co to ma być? Tutaj ludzie, widziałem, autami sobie tam jadą do góry. Znaczy w sensie tutaj. I nie wiem, gdzie tam dalej. Ale już zaczęło się pod górkę. Zaraz będę sapał. No dobra, może mi się uda. Na zachód słońca może zdążę. Ja to mam pomysły. Zamiast siedzieć w tej kabinie, piwko pić, którego nie mam, to lezę. O, znowu tutaj jest takie te drzewo. Co to jest? Ty, to są chyba oliwki. Dobra, gdzie ja mam iść? Bo tutaj na razie ogrodzone jest wszystko i nic nie widać. Zobaczcie. Wszędzie płot, tam jest jakaś droga. A jak to jest teren prywatny? Ej, no ładnie to wygląda. Ja chcę tam wejść. Już się nastawiłem. Godzinę czasu się motywowałem. Ale tam są jakieś zabudowania. Dobra, idę zobaczę. W ogóle, tak zauważyłem, stojąc na parkingu na weekendzie i teraz też widzę to samo, że drzewa są tutaj okorowane. Zobaczcie.
Tutaj jest kora na górze, a tutaj jest okorowane i takie ciemne. A tamto na przykład nie jest. A tutaj jest, tam jest, tam jest. Nie wiem, czemu to podlega. Ej, dobra, bo tu jest jakiś znak Kabacja Nowa. I taki znaczek jakby zakaz wjazdu. Nie wiem, ja tam mogę iść? Ej, teraz mam schizę, nie? Czy ja tam dojdę? Najgorzej to się psa jakiegoś boję, jak tam będzie jakiś pies. I będzie biegł w moją stronę. No. I coś szczeka, ale to tam. Dobra. Idę. To nie był zakaz wejścia. Po prostu tutaj jest znaczek, że tędy się idzie. Ale autem tu można wjechać, no i tam jest jakieś zabudowanie jeszcze. W sensie tam. Ja pierniczę. Ale będę szpitalu się będzie kurzyło za mną na tym piasku. No i wszystkie drzewa okorowane. Ej, dobra, nie wiem co. Nie wiem, czy tu można, wygląda jak teren prywatny, no bo jest ogrodzone całe. Zaraz będą chcieli jakąś opłatę pobrać. A ja nie mam pieniędzy, nie mam portfela. No, jestem za wzgórzem, ale nikogo tutaj nie ma. Dróżka prowadzi sobie tam dalej, a tutaj jest na posesję. Także myślę, że po prostu był to znak, że tutaj nie wjeżdżać autem, a zostawić tam wcześniej na parkingu, co pokazywałem, co przechodziłem tamtędy. Ale to nie zmienia faktu, że to jakiś pies może latać. Ło. Są mućki. <laughs> Siema. Hejo. <laughs> Jak się popatrzyły wszystkie. Dobra, nie przeszkadzam im, idę. No, tam jest jakiś prywatny teren. Chyba. Czemu to jest wszystko poogradzane i pootwierane? Co to ma za sens? Nie wiem, moja droga wygląda tak. Jak mnie zaraz stąd przyczają i wydupią. Ja nawet języka nie znam. Jakiegokolwiek. Już nie mówiąc o portugalskim. A choćby angielskiego, ale oni też angielskiego nie znają zapewne. Dobra, robi się fajnie. Ja pierniczę, mam stresa. Ja nie jestem podróżnikiem, ja jestem kierowcą ciężarówki. No to, że nikogo nie ma, to mogłoby świadczyć o tym, że jest na przykład poniedziałek. To spoko. Ale czemu to jest ogrodzone wszystko? Jest brama wjazdowa i otwarta.
Jakby było ogólnodostępne, to i można było sobie tak wchodzić chyba, czy nie? Czy chcą po prostu wymusić, aby nie wchodzić tędy, tutaj trawą, tylko po prostu po ścieżce tam, gdzie jest wydeptane. Bo jakby było otwarte, to by ludzie na przełaj sobie chodzili. Nie wiem, a jak tu są jakieś dzikie zwierzęta? Jak to jest jakiś ten rezerwat? Zoo? I tu jakieś tygrysy biegają? Jest ogrodzone, żeby nie wyszły? Ja sobie tam idę do nich. Chyba jestem uratowany, bo pobiegła jakaś pani, w sensie biegaczka. I nic nie mówiła, że chyba jest okej. Ale tu się jakaś dżungla zaczyna. Patrzcie. Ja chcę iść tam jeszcze do góry. Dobra, już się spociłem. Jezu, ja to gruby jestem. Tędy chyba dojdę. Normalnie jakbym po górach chodził. A to jest tylko jedna górka. Już mam katar. Ta, nie bierz wody. Fajnie będzie, po co ci ten plecak z wodą? A patrzcie, jak ktoś sobie tam mieszka. Tutaj jest domek. I tam jest też jakiś. Ale fajnie. O, jaka cisza tu jest. Dobra, bo idę prosto tą ścieżką i doszedłem do bramy. No tutaj to już ewidentnie nie można wchodzić. Także odbijam w tą stronę. Czyli teraz jestem po drugiej stronie, jakby tych skał, co były na górze tam widoczne. Skąd ta kobieta przybiegła? No z góry chyba, nie? Ale ja nie jestem spinaczem, ja ciężarówką jeżdżę. Kilometry robię, a nie chodzę. Dobrze, mam wodę w bańce, to sobie prysznic później wezmę. Może ktoś zgasić to światło? Ja pierniczę. Ej, dobra. Oficjalnie wlazłem na górę. Jeszcze wejdę wyżej. O cię kręcę. Ja już to widzę. Patrzcie, na najwyższy kamień. O cię panie. Ale panorama. Dobra, tam jest najwyższy kamień, ale no tam jeszcze nie doszedłem. Klasa.
Super, że takie miejsca są. Można sobie spokojnie się wbić. Kurde, ile ja tu szedłem? Z 6 minut? Z 10 z parkingu? O, jakie widoczki. Przekozacko. Jeden z najwyższych punktów w okolicy. Tam jest jedna góra taka duża. Tu jest jeszcze jeden z jakimś kamlotem na górze. Chciałem w ogóle to zobaczyć, także zaraz tam pójdę. Żeby tylko nogi nie połamać. I będzie fajnie. Ktoś tam krzyczy chyba do mnie. Przechodzę tutaj na tą drugą górę wyższą. Ale już widzę, tutaj jest zdeczka cięższy teren, zwłaszcza na krótkie spodenki. Ale już widzę, że gdzieś tutaj da się wejść. O, pięknie. Śmieci zostawiają ludzie. Ej, dobra, i tutaj jest siatka. Bo tutaj już jest chyba teren kogoś innego, prywatny. Jest ogrodzony tam. Kuźwa, taki terenik mieć ładnie. W sensie to Portugalia, tutaj nic nie ma. Ale ten mnie betonowy zastanawia tam na górze. Ja tam się wepsnę chyba, co? Myślicie, że jest to dobry pomysł? Nie, no zdecydowanie jest to dobry pomysł. Gorzej będzie zejść. No, widzę, że chyba tędy było przechodzone. Ale ja nie pójdę na łatwiznę. W ogóle jak zahaczyli. Dobra. Spróbujemy tego. Jeszcze z kamerą. To będzie coś ciekawego. Nie no, na pewno tu ludzie wchodzili. Nie, nie jest źle. Kurde. Powaliło mnie. Patrzcie to. Ja cię kręcę.
Wow. Tutaj to jest konkret. Tylko żeby się tam nie spitolić czasami. Nie, jestem zwinny. O kurde. O cię panie. Tamten szczyt teraz to jest pikuś. Ale mam lęk wysokości. Jest normalnie przepaść. Coś pięknego. Ale mam lęk wysokości. Niestwierdzony w sensie, że nie doświadczam tego, ale tu naprawdę jest dość wysoko. W sensie dość wysoko, no wysoko. Tak to nie mam lęku wysokości, ale teraz mi się załączył. To już jest druga strona terenu. Widzicie? No tu jest siatka. Ja bym tam chciał pójść. Jose Manel Paulo. O kurde, dobra. Ale mam schizę. W sensie lęk trochę. Fajnie, pięknie, ładnie było. Teraz jest mały problem, nie? Bo jak się wchodzi zawsze fajnie na górę, no to później zejść trzeba. I to tak by mogło być trochę, żeby sobie nic nie zrobić. Jak to ugryźć? Dobra. Dobra. Jestem na dobrej drodze do zejścia w jednym kawałku. O, mały poślizg był, ale dałem radę. Tak się prezentuje wejście. I to by było na tyle z tej wycieczki. Spokojnie teraz dojdę sobie do auta i będzie można napić się wody, której oczywiście nie wziąłem z sobą. No i dobrze, bo nie było takiej potrzeby. Widziałem, że jest to w miarę w zasięgu wzroku całe, więc nie może być tutaj długiej drogi do przebycia, żeby się dostać. Także wracam do ciężarówki. Elo.